PEGI 16.
آماده ای؟ بجنب. Shame. You come to our country to murder us, yet we are the terrorists.
All call signs Misfit. We are mission launch. Repeat, we are mission launch.
18 hours ago, I get a call from Homeland Security saying there's a Marine in detention I need to talk to.
Gentlemen, as you know, we're dealing with insurgents crossing over from Iran.
You want us to believe that there's a PLR threat and Solomon's at the head?
You're the quick reaction force, gentlemen. We're trusting you to handle this.
The nuke is still out there. You can't just walk away from the threat.
Let's go find our Marines. Get down on the ground! I said get down on the ground!
This is not a trial. You are guilty. I know how your fucking story ends.
Ho! Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Matisto, witam w pierwszym odcinku Zagrajmy w Battlefield 3. Tak, jest ta gierka wreszcie na moim kanale. Nie wiem, czy długo czekaliście, czy nie. No, chyba z tydzień czekaliście, bo musiałem klucz zakupić. I nie wiem, mam jakieś problemy o treści z językiem. Mam dubbing po polsku, a znowu język nie mam. O ty!
A, ja znam twoje sztuczki. Wypad. Na inną stację. O, pan Salomon. Space, spacja, space. Poszedł. Łódź. Dawaj, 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 nie przestawaj. Jest, udało się. Lepiej przykucnijmy. Tu za panowie się pokażą. Uuu, Salomon wysadza swoich. Co za debil. Ja trochę sam siebie nie słyszę, ale za to poprawimy. No, idziemy dalej. Idziemy sobie powolutku. Lepiej nie wstawać. Puh. A, mata. Panowie. Dostał. A, mata. Ze mną się nie zaczyna. Jak gramy w Battlefielda, to nie, panowie, nie. Nie ma szans. Zatukłem go? Chyba. To jest jeden. A, mam pana. Co za niespodzianka, to ten od kabli. Z bombą. I tu się kończy nasza akcja. I pan Salomon.
Jesteś sam?
Jesteś sam? He? Nie, nie jestem. Są moi kumple. Dobra, loading. I saving. Trochę sobie poczekamy. No to oglądajcie. Ja się wyłączam.
Może być? Ja. Kim jesteście? Pracujecie dla CIA?
Dzień dobry, sierżancie Blackburn.
Kiedy mi wreszcie powiecie, co tu się dzieje?
18 godzin temu odebrałem telefon z Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie żołnierza, z którym powinienem pomówić. Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork. Żołnierz utrzymuje, że wie, jak mu zapobiec. Najlepsze jest to, że według niego do zamachu ma dojść już dzisiaj. I oto jesteśmy. Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno.
<laughs> Jak gówno.
Kto to jest?
Pan Salomon.
To Salomon.
A ty nadal wierzysz, że planuje zaatakować w Nowym Jorku?
A wy nie?
Dlaczego?
Bo tak powiedział.
Czytałem akta. Próbuję ratować swój tyłek. Nie wie, co nas interesuje.
Chwila, wysłuchajcie mnie. Później mnie pogrzebiecie.
Nie musimy cię grzebać. Już jesteś martwy. Nie wie, co nas interesuje.
Spokojnie, poczekaj. Chcę pójść tym tropem. Pomożesz nam złożyć do kupy scenariusz ataku, sierżancie. Jeśli będziesz współpracować, może wydobędziesz się z szamba, w którym tkwisz po same uszy. Jedyne, co musicie, sierżancie Blackburn, to wypełnić białe plamy. Jasne? Kiedy po raz pierwszy usłyszałeś o Salomonie i PLR?
9 miesięcy temu. Podczas operacji Łamacz Mieczy w irackim Kurdystanie.
Dobra. Słucham.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do drugiego, w którym będzie już więcej rozwałki niż dzisiaj. Dłuższy będzie odcinek, tam 15 minut, coś takiego. Ale tak, komentujcie, subskrybujcie. Na razie.